Jestem bardzo podekscytowana, bo za chwilę przyjdą tu moi goście na wakacyjną kolację i zamierzamy dzisiaj na tym tarasie spędzić nie tylko wieczór, ale także noc. No i nie zdziwiłabym się, gdyby oprócz kolacji miały tu miejsce śpiewy i tańce. Jednak wieczory i noce w górach są bardzo chłodne, dlatego bez ogrzewaczy się nie obejdzie. Akurat te sprzęty, które stoją obok mnie, to są profesjonalne ogrzewacze, które można spotkać w restauracjach i hotelach. Uważam też, że w prywatnych domach, na werandach, tarasach i ogrodach robią spektakularne wrażenie. Ale świetny design to tylko jedna z zalet tych gadżetów. Najważniejszą jest ciepło, którą dają, a także urok migoczącego ognia podczas spotkań towarzyskich. Dodatkowo te ogrzewacze są bardzo proste w obsłudze. Na przykład ten z kamyczkami to jest opcja dla leniuchów, dlatego że włącza się go za pomocą pilota. A ten sprzęt wygląda zupełnie jak ogrodowy złożony parasol i kojarzy się mocno nadmorsko. Wystarczy go włączyć tym pokrętłem. Można sterować wysokością płomienia. O, można mieć taki duży albo taki mały. Ja to chyba wolę duży. O, fajnie jest teraz. Gdzie ci goście?